Magda Gessler nie moze widywac wnuków chce w Dzien Babci bylo inaczej. Magda Gessler od byciu babcia marzyla o dawna. Jak sama przyznala w niedawnym w Dzien Dobry T V N. Nie chciała jednak wywierać presji na swoich dzieciach, córce Larze i synu Tadeuszu, stad nigdy nie pospieszala ich decyzji. Kiedy dwa i pół roku temu dowiedziała się, że jej córka jest w ciazy, dosłownie oszalała z radości. Początkowo jednak nie mogła widywać wnuczki kiedy tylko zechciała, a Lara od razu postawiła jasne granice. Moja córka mi nie daje milować mojej wnuczki, bo ja zagarnęła. Jak mam przyzwolenie, to wtedy wchodzę, ale to się zdarza bardzo rzadko, ona uważa, że powinna wychowywać dziecko na swój sposób. Bez mojego wpływu, który jest anarchistyczny i nieuporządkowany, wyznała ponad roku temu Magda Gessler w Dzien Dobry T V N. W dniu babci nie odmówiła jednak swojej mamie spotkania z wnuczka, a także wnukiem. Gdy z kilka miesięcy temu przyszedł na świat synek Lary Gessler i jej męża, Piotra Szelaga. Jak donosi Super Express, któremu udało się udokumentować ich wspólny wypad. Lara Gessler zaprosiła Magdę Gessler w imieniu swoich dzieci na obiad. W restauracji Magdy zjawiła się oczywiście ukochana wnuczka, a także mama Lary. Nena zabrała ze sobą także prezent dla babci. Umówiła się z Lara, zieciem Piotrem i dwójka ich szkrabów, Nena i Bernardem, w swojej restauracji Ale Gloria w samym centrum stolicy. Zadbała jednak o intymną atmosferę i zajęli miejsce w ukrytej przed innymi części sali. Tam zjedli kolację, a Magda dostała od wnusi przeurocza laurkę zrobiona z tektury i brokatu, czytamy. Po obiedzie wedle relacji tabloidu cała rodzina wyszła razem z lokalu i znalazł się czas na wspólny spacer. Za rok z kolei Magda Gessler będzie mogła potrójnie świętować Dzień Babci. Jej syn, Tadeusz, wraz z żoną oczekuje bowiem pierwszego dziecka, czym Magda Gessler pochwaliła się w ostatni weekend w Dzien Dobry T V N. To dopiero będzie radość.